Po nieudanej misji w Opolu Odrę czekał pojedynek z Polonią Głubczyce. Nasza drużyna po raz pierwszy w tym sezonie chciała zgarnąć komplet punktów na własnym stadionie. Do drużyny w tym meczu powrócił Kang Ho-jung, który zasiadł na ławce rezerwowych. Niebiesko-czerwoni rozpoczęli ten mecz w składzie. W bramce Tomasz Bąkowski, dalej Artur Gać, Krzysztof Szeja, Piotr Sławik i Wojciech Franiel. Linię ofensywną w tym meczu tworzyli Łukasz Reinhardt, Bartosz Zyguła, Grzegorz Jakosz, Marek Walczak, Paweł Polak i Mateusz Krupa. Rezerwowi zawodnicy Odry to Filip Snopek, Karol Bochenek, Piotr Górnicki, Łukasz Staniek, Tomasz Młynek, Mateusz Balcer i Kang Ho-jung. Trenerem Odry jest Tomasz Babuchowski. Piłkarze wychodzą już na boisko, piątek, godzina 20. Rozpoczynamy ten mecz. Pierwsza próba Odry, Paweł Polak posyła długą piłkę w kierunku Mateusza Krupy, ten wbiega w pole karne. Czysta interwencja obrońcy gości. Grzegorz Jakosz zagrywa do Artura Gacia, ten uruchamia Mateusza Krupę. Piłka do Pawła Polaka, który świetnie rozciąga na prawo do Łukasza Reinharda, ten wrzuca w pole karne, tu jest Marek Walczak. Jest 1-0 dla Odry Wodzisław. Błyskawiczna bramka dla gospodarzy, bo już w czwartej minucie tego meczu. Świetna wrzutka Reinharda i bardzo dobrze w polu karnym odnalazł się Marek Walczak. Próba strzału z rzutu wolnego. Ta piłka sprawiła niemałe problemy Tomaszowi Bąkowskiemu. Zyguła do Reinharda, ten do Polaka. Piłka trafia pod nogi Grzegorza Jakosza. Świetna piłka do Marka Walczaka, ale sędzia dopatruje się w tej sytuacji pozycji spalonej. Jak widzimy w powtórce, nie ma o tym mowy. Co najmniej dwumetrowy błąd arbitra tego spotkania. Kolejna akcja Odry. Bąkowski. Długa piłka na Mateusza Krupę, ten strąca, a obrońcy gości niemal sami nie wpakowali sobie piłki do bramki. Odra bardzo szybko przemieszczała się pod bramkę rywala. Mateusz Krupa zagrywa do Łukasza Reinharda. Kolejny raz sędzia sygnalizuje spalonego, którego jak widać nie było.
O piłkę walczy Paweł Polak. Faulowany, ale sędzia stosuje przywilej korzyści. Kolejna bardzo dobra piłka Zyguły w kierunku Walczaka. Kolejny raz spalony. Kolejny raz nie ma o tym mowy. Wojciech Franiel próbuje z rzutu wolnego. Golkiper z Głubczyc broni ten strzał. Prawym skrzydłem urywa się Mateusz Krupa, wrzutka w pole karne. Obrońca Polonii wybija wprost pod nogi Łukasza Reinharda, który jednak nie opanował tej piłki. Artur Gać. Tutaj jest Grzegorz Jakosz, kapitalna piłka do Mateusza Krupy, ten wbiega w pole karne. Przewraca się i jest rzut karny dla wodzisławskiej Odry. Mateusz Krupa, który w tym meczu wystąpił na pozycji napastnika, uprzedził zarówno obrońcę, jak i bramkarza i wywalczył rzut karny dla naszej drużyny. Rzut karny dla niebiesko-czerwonych, do piłki podchodzi Grzegorz Jakosz i mamy 2-0. Duża radość w obozie wodzisławskiej Odry.
Drodzy Państwo, w 36.
To tyle, jeśli chodzi o fragmenty pierwszej odsłony meczu.
minucie spotkania 2-0. Brawo, rezultaty.
Początek drugiej połowy.
Prowadzi Odra 2-0.
Paweł Polak próbuje zaskoczyć bramkarza Polonii i prawie mu się to udało. Odra tego dnia była naprawdę bardzo dobrze dysponowana. Mateusz Krupa do Pawła Polaka, gra na jeden kontakt. Krupa rozciąga do Łukasza Reinharda, ten strzela! Nie ma jednak bramki numer 3. Grzegorz Jakosz do Wojciecha Franiela, ten schodzi do środka. Szuka strzału. Dobra próba, ale minimalnie obok słupka. Marek Walczak sprytnie zabiera piłkę zawodnikowi gości. Rozciąga na lewo, tutaj jest wprowadzony chwilę wcześniej Łukasz Staniek. Pomocnik Odry zagrywa piłkę w pole karne z powrotem do Walczaka, ten wzdłuż bramki do Mateusza Krupy. Jest 3-0, obrona gości rozklepana i podręcznikowy atak w wykonaniu Odry. Rytmy brazylijskiej samby udzieliły się nawet poza stadionem.
Franel do Stańka. Przerzucenie gry na prawo do Reinharda, ten strzela. Druga próba, drugi raz obok bramki. Na boisku pojawił się również Kang Ho-jung, który po długiej przerwie wraca do drużyny Odry Wodzisław.
A w jego miejsce z numerem 55 Kang Ho-jung.
To właśnie po stracie Koreańczyka goście stworzyli sobie tak naprawdę jedyną okazję w tym meczu. 80. minuta spotkania. W bramce jednak pewnie Tomasz Bąkowski. Kilka minut później za Marka Walczaka pojawił się debiutujący w Odrze Piotr Górnicki.
Z numerem 4 Piotr Górnicki.
I ten zawodnik chwilę później mógł mieć prawdziwe wejście smoka. Ładnie przejął piłkę, ale w sytuacji sam na sam w ostatniej chwili uprzedził go obrońca Polonii. Dośrodkowanie Pawła Polaka. Po raz kolejny szansa Górnickiego. Nie ma bramki dla Odry.
Spodziewaliśmy się, że to będzie ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że Polonia Głubczyce będzie grała z skomasowaną obroną. My będziemy musieli grać atakiem pozycyjnym. Przede wszystkim skrzydłami. Chcieliśmy grać szybko piłką skrzydłami, szukać tych prostopadłych piłek. No i to nam się w zasadzie udało. Wygraliśmy 3-0 zasłużenie.
Końcowe fragmenty meczu. Polak zagrywa świetną piłkę do Mateusza Krupy, ten wychodzi z sytuacji sam na sam, ale trafia niestety w bramkarza. Odra zagrała dobry mecz i to z całą pewnością cieszy wodzisławskich kibiców. Posłuchajmy konferencji prasowej.
Drodzy Państwo, i w tym momencie
Nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj po jeden punkt. Niestety gospodarze szybko rozwiali nasze nadzieje, bo już na początku w 6. minucie po błędzie naszego lewego obrońcy Piotrka Jamuły, który pozwolił na ostre dośrodkowanie, straciliśmy bramkę. No niestety założenia były inne, mieliśmy przetrzymać do przerwy z wynikiem 0-0, niestety nie udało się. Potem uważam trochę naciągnięty rzut karny, bo pytałem bramkarza, nawet Mateusza Krupę, ale no niestety sędzia wskazał, myślę, że ta bramka podłamała nas dobitnie w 30. minucie i praktycznie w przerwie jeszcze próbowałem, jak to się mówi, podtrzymać chłopaków na duchu. Zrobiłem szybko zmiany w drugiej połowie, niestety te zmiany nic nie wniosły, a wręcz no, zawiodłem się na tych zawodnikach, którzy weszli, bo zagrali gorzej, aniżeli ich poprzedni koledzy. No myślę, że zasłużone zwycięstwo gospodarzy.
Liczyłem, tak jak mówię wcześniej, że patrzyłem na dotychczasowe mecze, Odra u siebie nie wygrała, dlatego czułem, że może się przełamać właśnie z nami, bo kiedyś ten mecz musiał przyjść i dzisiaj właśnie przyszedł dla gospodarzy, którzy po raz pierwszy w tej rundzie zdobyli 3 bramki, bo wiem, że analizowałem te ich mecze i po 1-0 wygrywali na wyjazdach, zresztą u siebie remisowali. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, zasłużone zwycięstwo i tutaj myśmy praktycznie stworzyli w końcówce jedną sytuację, gdzie Kacprzak trafił w bramkarza, a tak nie mieliśmy nic do powiedzenia.
Ja przede wszystkim chciałbym podziękować chłopakom za walkę. Naprawdę zagraliśmy kolejny bardzo dobry mecz. Poprzednie trzy mecze, które graliśmy naprawdę z bardzo dobrymi przeciwnikami. Obawialiśmy się tego troszkę rozluźnienia chłopaków, że będą myśleli już, że są naprawdę najlepsi. Jednak podeszli naprawdę do tego meczu dzisiaj z pełną koncentracją, z pewną świadomością, że musimy w końcu przełamać tą złą naszą passę na własnym boisku. Udało się to. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi. Wynik myślę, że mógłby nawet troszkę wyższy. Zabrakło nam trochę zimnej krwi, trochę jakiejś precyzji w dograniu piłki. Martwią tylko kartki, które eliminują z następnego meczu Mateusza Krupę i Bartka Zygułę. Myślę, kolejny mecz gramy u siebie. Będziemy chcieli tą passę podtrzymać, zdobyć kolejne 3 punkty. Na pewno ciężki kolejny mecz. Ale będziemy walczyć i będziemy chcieli się piąć w górę tabeli. Gra jest dobra, jesteśmy z tego zadowoleni, więc jeszcze do tego dochodzą punkty, to naprawdę można być tylko zadowolonym.
Przed Odrą spotkanie z Pniówkiem Pawłowice. Mecz ten odbędzie się w sobotę 6 października o godzinie 19. Zapraszamy.